Cześć, witajcie. Dożyliśmy dziwnych czasów, kiedy będąc w towarzystwie lepiej jest głośno pierdnąć niż cichutko kaszlnąć. Oczywiście mowa o kowidzie, pandemii, tych wszystkich sprawach, o których w zasadzie wszystko już powiedziano. Ale ilość chaosu, jaki istnieje w tej polityce informacyjnej, jest tak wielki, że no, szczególnie jeżeli chodzi o pewnego rodzaju żonglerkę obostrzeniami, wprowadzaniami jakichś zasad, zdejmowanie reżimu, narzucanie reżimu, to jest wszystko jakoś mało poukładane. Co prawda właśnie jakość polityki i polityków chyba uzasadnia tezę, że wiara w to, co mówią politycy, w ich deklaracje, oświadczenia, nakazy, jest odwrotnie proporcjonalna do ilości i jakości szarych komórek, jakie posiadamy. W związku z tym wydaje się zasadne, żeby kierować się pewną zasadą właśnie racjonalną, czyli myślenie. Po prostu trzeba w tym wszystkim się odnaleźć jakoś tak, żeby myśleć. Problem w tym, że narzucane są nam pewne prawa, reguły, pewne przepisy, do których musimy się dostosowywać. Na górze ostatnio wymyśliło, że jeżeli nie będziemy utrzymywali tak zwanego stanu odpowiedniego, sanitarnego naszego pojazdu, grożą nam pewne kary. Jeżeli chodzi o przewoźników, czyli tych, którzy przewożą głównie różne osoby, no to jeżeli ten stan sanitarny będzie nie taki, jak policjant sobie wymyśli, że jest potrzebny, no to grozi kara grzywny 1500 zł. Ale wszyscy ci, którzy są prywatnymi kierowcami, też mogą dostać mandat według nowych jakichś zaleceń, bo dostaniemy stówkę za to, że na przykład nie posiadamy maseczki albo rękawiczek w samochodzie, no bo przecież podjedziemy pod stację benzynową i musimy posiadać coś takiego. I jeżeli nie posiadamy, to jakiś nadgorliwy policjant może nam stówkę wręczyć. Jeżeli będziemy się kłócić i odmówimy mandatu, to już, uwaga, mogą nas gdzieś tam skierować do sanepidu, a ten przywali nam grzywnę od 5 do 30 tysięcy, więc to już grubo. Tak czy owak, chociaż zniesiono już obowiązek noszenia tych masek wszędzie i są gdzieś tam na wolnym powietrzu rejony, gdzie można bez maski chodzić, to widać, że ludzie jeżdżą w tych maseczkach i to nie tylko taksówkarze czy kierowcy autobusów, ale prywatne osoby jeżdżą w maseczkach, tylko jeżdżą tak, że jakaś masakra na czole, na brodzie, gdzieś tu zwisa im ta maska, zakładają, oczy zasłaniają. Problem, wydaje się, istnieje właśnie w firmach, które dzielą się samochodami, kiedy jest wielu kierowców, kiedy wsiadają pasażerowie, wysiadają pasażerowie. Tam to noszenie maseczki jest racjonalne. Natomiast jeżeli ja jestem użytkownikiem swojego własnego pojazdu, no to raczej można bez tej maseczki się obyć. Są też osoby, które najzwyczajniej w świecie po prostu się boją i bardzo ortodoksyjnie podchodzą do tych wszystkich obostrzeń, jeżdżą w rękawiczkach, jeżdżą w maseczkach, ale jak zwykle kij ma dwa końce i trzeba podejść do tego no, troszeczkę z głową. Noszenie maski non-stop też niesie ze sobą pewne ryzyko. Tam zbiera się para, zbierają się bakterie, wszystko zależy, jak długo tą maseczkę nosisz, gdzie ją nosisz, jakiej używasz. W programie chcę przetestować, jak noszenie maseczki w samochodzie, właściwie wożenie, bo to jest jazda, maseczki, wpływa na tak zwane wysycenie organizmu tlenem. Mam takie urządzenie, to jest pulsoksymetr, bardzo proste urządzenie, po prostu włącza się, wsadzamy tutaj palec, o, i po kilku sekundach mamy odczyt, jak mój organizm, krew, organizm, tak przyjmijmy, jest wysycony tlenem. Jaki to jest procent. I zobaczymy. Będę jeździł w różnych maskach mniej więcej przez godzinę czasu po mieście. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Poziom wysycenia tlenem 98, czyli tak sobie generalnie, no ale chyba dobrze, no. I teraz będę jeździł w maskach różnego typu. Zobaczymy, jaki to ma wpływ na poziom wysycenia tlenem. Po godzinie każda maska. Kurczę, ale mi się dzień szykuje. Na początku taką maseczkę założę. O, kupiłem sobie w Nepalu. I zobaczymy, jak będzie po godzinie.
Światełka. Stoję na światłach, jak to w mieście, poruszam się tylko po mieście. Ruch w mieście, więc dużo stresu, takich rzeczy. Dzień słoneczny, okulary przeciwsłoneczne. I od razu jedna uwaga, czy okulary mi parują, czy nie parują, bo z tym jest problem czasami przy założeniu maski. Tu akurat ta maska jest dosyć taka przewiewna, ale sprawdzałem, aerozolu nie przepuszcza, więc powinna zdawać swój egzamin. Nic nie paruje, wszystko jest w porządku. Jeżdżę sobie po prostu po mieście i zobaczymy po godzinie, jak będzie wyglądał poziom wysycenia tlenem. Dobra, godzinka minęła, słuchajcie, sprawdzamy. 95, 96, a więc lekko spadło. No dobra, trzeba teraz spróbować innej maski. Taka maska, o, ta to taka pancerna. Siermiężna, robiona domowym sposobem maska, która w środku ma wymienny wkład, taki zrobiony właściwie z materiału, którego używa się w odkurzaczach. Z worka od odkurzacza. Takie maski są spotykane często na naszym rynku. Ktoś tam robi, można sobie kupić. Czy ja je dobrze założę? Dobrze, o, tą stroną, dobra. No, o kurczę, tu będzie ciężko już, bo już widzę, że tutaj ta maska nie przepuszcza w ogóle prawie powietrza. No ale dobra, jeździmy. Zobaczymy, czy będzie parowało. Już mi trochę okulary parują. No ale jeździmy dalej. Gorąco. Kolejne światła, więc skorzystam z pierwszych wrażeń z jazdy w takiej masce. Przede wszystkim gorąco. Ja czuję, jak mi się tutaj para zbiera po wewnętrznej stronie. Już trochę zapocona jest ta maska. Mimo że mam włączoną klimatyzację, wszystko jest w samochodzie ok. No to po pierwszych 15 minutach już rzeczywiście czuję lekki dyskomfort, bo już tam się wszystko zaczyna mi ślinić w środku. No to jeszcze 45 minut. No dobra, okej, zobaczymy. Sam jestem ciekawy.
Dobra. Godzinka minęła. Parking. Sprawdzamy. 94 mi pokazuje. Czyli jeszcze gorzej. Wiecie co? Żeby to było w miarę jeszcze obiektywne, co prawda nie zrobiłem przerwy żadnej między tymi maskami, to teraz, żeby wrócić do jakiegoś stanu używalności, wyjdę sobie na 10 minut się dotlenić. O, bo ta maska rzeczywiście no, jest skuteczna, nie przepuszcza za wiele. Wrócę i przetestuję jeszcze dwie maski. Taką maskę profesjonalną do uprawiania sportu i normalną maskę chirurgiczną. I zobaczymy te dwie maseczki. A na razie idę się dotlenić. Wyłączymy kamerę. Słuchajcie, jestem dotleniony na maksa, 99, więc generalnie można powiedzieć, że zdrowy byk, wysycony tlenem. Teraz proponuję maskę taką profesjonalną do uprawiania sportu z tutaj takim specjalnym zaworem, który umożliwia właściwie nie tyle oddychanie przez ten zawór, co wydychanie powietrza. Zapobiega to parowaniu. O, powinno mi się jeździć lepiej troszkę w tej masce. Przypominam, że jazda samochodem nie wymaga jakiegoś wysiłku fizycznego, jak to by było na rowerze. A może sprawdzimy później na rowerze. Może nie po godzinie, bo zwariuję. Dobra, jedziemy. No nieźle, gość przede mną ściera plamę oleju, jak w nią wjadę. Mister, ale kurde. Ej, powiem wam szczerze, nie wierzę. Przecież to jest jakaś makabra. Gość zgubił olej. Nic jak wjechać w plamę oleju Mustangiem.
V8 400, prawie 50 kucy i teraz próbować jeździć po mieście. W maseczce jeszcze w dodatku. No zobaczymy, trzeba stąd schrzaniać z tego pasa, który jest cały uwalony olejem. No dobra, jeszcze 10 minut, a ja już mam powoli dość tej maski. Chociaż jest wypasiona i w ogóle. Ale trzeba przyznać, że zastosowane filtry tutaj są jedne z najlepszych. Czyli ona nie przepuszcza prawie nic tam tych wszystkich cząstek małych, średnich, dużych, mikro, takich, siakich, owakich, więc może na tego wirusa będzie jeszcze bardziej skuteczna. Natomiast wszystko przylega genialnie, fantastyczna jest i tak dalej, i tak dalej. Prawdopodobnie stworzona właśnie po to, żeby różne spaliny, w których czasami uprawiamy sporty, czyli biegamy sobie w mieście. Lepiej wyjarać paczkę szlugów niż biegać po prostu w tych spalinach. I ta maska spełnia swoje zadanie. Chociaż mam już jej trochę dosyć. Dobra, jeszcze 10 minut się przemęczę. Dobra, koniec. Parkujemy sobie tutaj w cieniu. Na luzaku. Parkujemy i sprawdzamy. Powiem wam szczerze, jestem już spocony jak mysz. Klima działa, 19 stopni na zewnątrz. Włączamy i sprawdzamy. Godzina w profimasce. Do uprawiania sportu. O kurczę. 91. Czyli generalnie ja jestem tuż przed stanem. O matko. Faktycznie, powiem wam szczerze, profesjonalna, rzeczywiście nie przepuszcza tych wszystkich rzeczy z filtrem takim, kurczę, no mega profesjonalnym. Filtracja, wszystko, tu, bajer, super. 91, czyli ja jestem tuż przed stanem takim wymagającym hospitalizacji chyba, bo poniżej 90 to już jest, no powiedzmy taka, no stan hipoksji to może nie, ale to nie jest, że tak powiem, dobrze. Dobra, idę znowu się troszeczkę dotlenić. Wsiadam i testuję ostatnią maskę chirurgiczną, która wydaje się najbardziej taka przewiewna. Może da radę. Matko święta po prostu. 91. Oksymeter.
Pulsoksymetr, czy jak zwał, tak zwał. Trzeba sprawdzić, ile mam. 99. Czyli to jest generalnie dotleniony organizm i zakładamy klasyczną maseczkę chirurgiczną. Ostatni test. Jedziemy. Czy to się nagrywa? Halo? Nagrywa się, dobra. Zasuwamy. W porównaniu z innymi maskami to ta rzeczywiście jest lżejsza. Nie czuję żadnej wilgoci tu jeszcze. Pół godziny minęło. No tak jakoś się lepiej oddycha, przynajmniej tak mi się wydaje, takie subiektywne odczucia. Nie pocę się za bardzo w tej masce. Klima cały czas działa. Przypominam, że na zewnątrz jest 19 stopni. Ja jeżdżę na lekkiej klimce ustawionej na 17 stopni. I z tych wszystkich masek to przyznam szczerze, że ta i ta pierwsza maska tekstylna, taka co tam kupiłem sobie ją gdzieś w Nepalu, są najbardziej wygodne. Czy są efektywne? No to nie wiem, ta chyba tak. Dobra. Ostatnie badanie. Może coś z tego wyjdzie. Maska chirurgiczna. No, pokaż. 94, słuchajcie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Nawet 92 tu już mi pika, że chyba jakieś zagrożenie jest, czy co, nie wiem. A więc spadło mi z 99 do 92. Nie wiem, czy ja odkrywam jakąś Amerykę, czy nie. Rzeczywiście w tych maskach się ciężej oddycha. To wszystko jest kwestia płytkiego oddechu, częstości oddechu i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że czy to jest zagrożenie dla nas? Jeżeli mamy się chronić przed tym wirusem i jest udowodnione, że te maski rzeczywiście w jakimś stopniu przede wszystkim chronią otoczenie przed tym wirusem, bo osoby, które są chore, a o tym nie wiedzą, bezobjawowo gdzieś tam przechodzą, no to w jakimś stopniu nie emitują tego wirusa do otoczenia. Czy nas to chroni przed wirusem, który może być w samochodzie, który ktoś używał przed nami? Może i tak, nie jestem fachowcem. Natomiast fakt, że spada rzeczywiście saturacja, no sami widzieliście, przy różnych, różnych maseczkach wygląda to różnie. Widzieliście, że faktycznie noszenie maseczki podczas jazdy samochodem, gdzie nie mamy jakiegoś dużego wysiłku fizycznego, nie wpływa to na podnoszenie tętna, ciśnienia, no chyba że są korki, to faktycznie obniżona jest saturacja i to obniża się z 99-98% wysycenia tlenem nawet do 94%, czyli spada o jakąś wartość. Ta wartość graniczna uważana jest za 90%. Poniżej 90% to już są takie wartości, że już ktoś jest niedotleniony. A niedotlenienie podczas jazdy no, może grozić różnymi skutkami. Także, no nie wiem, daleki jestem od jakichś porad medycznych, bo ja się na tym nie znam, ale wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma problemy, szczególnie z układem oddechowym, układem krwionośnym, no to powinien bardziej racjonalnie podejść do używania tych maseczek, nie wiem, robić sobie częściej przerwy, dotleniać się podczas jazdy, jeżeli jedziemy w długą podróż. Jeżeli jeździsz swoim samochodem, no to tych maseczek nie używajcie. No. Problem się robi rzeczywiście w samochodach, które są dzielone między różnych kierowców oraz w tych samochodach, gdzie mamy kierowcę i pasażerów, którzy ciągle wsiadają, czyli mamy taksówkarzy, mamy tych, którzy rozwożą właśnie jakieś paczki, firmy kurierskie i tak dalej, i tak dalej. No dobra, tyle o maseczkach.